Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj namierzyłem przejazd techniczny Škody Varsovii na stacji Rondo ONZ. Zapraszam Was do oglądania. Jestem ciekaw, czy będzie zawracał. Trzeba uważać na RP1. Już jest wjazd, od razu. Uwaga. Jednak nie było RP1. 98! Będzie zawracała, ponieważ jedzie na STP Kabaty na naprawę techniczną. Dlatego przejazd techniczny. Ona tutaj teraz będzie zawracała. Jedzie przez ten łącznik M1, M2. Cześć. Potem na linii M1 jedzie w stronę Kabat. Na STP Kabaty. Jesteśmy na stacji metra Rondo ONZ. Od stacji metra Centrum do stacji metra Rondo ONZ mamy łącznik M1, M2. I niestety tylko pociągi techniczne przejeżdżają. Szkoda, że z pasażerami nie wolno, bo wtedy byłoby dopiero lepiej. A to dlatego tylko i wyłącznie pociągi przejazdu technicznego mogą przejeżdżać jak ten. Przejazd techniczny można rozpoznać po czerwonym napisie. Spójrzcie sami na tablicę. Maszynista zmienia kabinę. Uwaga! Filmujemy odjazd. Trzeba uważać na RP1. O, było RP1, ale nie takie straszne.
Skoda zjeżdża na łącznik M1, M2. Nakamerujemy przejazd przez łącznik. Zobaczcie sami. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do widzenia, cześć.